Szczerze mówiąc, sam się nie spodziewałem, ponieważ dopiero zeszliśmy z ciężkiej pracy. Niedawno wróciliśmy z obozu, więc no, dla mnie to jest też to takie no, zaskoczenie pozytywne, ponieważ jadąc tutaj bardziej się nastawiałem na tylko rzucenie minimum, powalczenie o minimum na Mistrzostwa Świata. Udało się to zrobić już fajnie w pierwszym starcie, można powiedzieć w pierwszym rzucie. No i teraz będę mógł dalej spokojnie pracować, już będę miał taki komfort, no i aby tylko zdrowie dopisywało i zobaczymy, no następne starty będę miał w czerwcu, więc tam postaram się już lepiej zaprezentować, a na razie to jest takie jeszcze moje budowanie formy. Na pewno będę się starał rzucać jak najdalej, no chciałbym, marzę, żeby złamać tą granicę 80 metrów, ale jak wyjdzie, zobaczymy. No na razie mówię, no fajnie, że takie udało mi się wyniki rzucić bez, można powiedzieć, bez takiej formy jeszcze, bo tak naprawdę jej nie mam. No mówię, dopiero wróciliśmy z obozu, więc no to jest taki dobry prognostyk na sezon, że jak wszystko dopiszę zdrowie i trafię zwyżkę formy, no to może daleko lecieć ten młot, no ale zobaczymy, no jak tam dalej to będzie się wszystko kształtować. To dobrze, że Asia przyszła do naszej grupy, jest to dla mnie też taka duża zmiana na plus, można powiedzieć, ponieważ no każdy zawodnik jakoś wnosi, tak, coś do treningu, jakieś nowe spostrzeżenia, poza tym jakoś motywujemy się nawzajem, może dzięki temu też walczymy trochę na treningu, żeby, nie wiem, dajemy sobie jakieś tam fory, aby się przerzucić, tak, no bo i tak na formie też tak, nawet takiej zabawy, ale fajnie to jest, bo to no, ma dobry, pozytywny wpływ na trenowanie. No, ja jestem szczerze mówiąc zadowolony, bo chciałem taką mieć, można powiedzieć, osobę i przydała się taka osoba i fajnie, że ona jest.